Słuchacie R E S.
Szczęść Boże, Szymon Pudełko, witam serdecznie Państwa w kolejnej rozmowie magazynowej. Moim Państwa gościem w studiu Radia S I M jest pan doktor Andrzej Duda, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego piątego. My jako studenci chcielibyśmy pana prezydenta poznać lepiej od strony akademickiej. Jest pan doktorem nauk prawnych, a w Akademii Kultury Społecznej i Medialnej mamy ten kierunek studiów. Dlatego na początku zapytamy pana doktora, jako wykładowcę i studenta, jak dobrze podejść do studiowania? Jak pan wspomina swoje studia?
No ja swoje wspominam prawnicze studia jako studia takie dosyć trudne, no bo to było bardzo dużo takiej pamięciowej pracy. Trzeba było się po prostu bardzo dużo uczyć. Ja chodziłem do dosyć takiego solidnego, wymagającego liceum, ale mimo wszystko no, studia prawnicze postawiły mi zupełnie nową poprzeczkę. Ale powiem tak, ja wiem, że to często pewnie Państwo też słyszycie od swoich rodziców i <laughs> potem moja córka też kończyła studia prawnicze. Dzisiaj już jest adwokatem, ale ja powiem tak, trzeba się uczyć systematycznie.
Oj tak, to tak, to studenci również nasi mówią.
Ja wiem, że to brzmi okropnie, ale taka jest prawda. Jak się człowiek uczy systematycznie, potem życie też mnie tego nauczyło, że jak się człowiek uczy systematycznie, jak pracuje systematycznie, to dużo łatwiej jest mu osiągnąć dobry efekt, niż jak się wszystkiego uczy na ostatnią chwilę, więc warto. A na pewno przynajmniej warto chodzić na wszystkie zajęcia, bo z reguły jesteśmy po części słuchowcami, po części wzrokowcami, większość z nas, i jednak jak się słucha, to i człowiek się osłuchuje z tym tak zwanym językiem prawniczym, z tą terminologią fachową, której trzeba używać później na, na egzaminach i, i w czasie wypowiadania się w innych miejscach, w czasie zajęć, więc no warto, warto być solidnym studentem.
Pan prezydent naszą akademię kilkukrotnie odwiedził, a w zeszłym roku z okazji inauguracji wysłał pan list, w którym podkreślił pan znaczenie kształcenia w duchu chrześcijańskich wartości. Dlaczego kształcenie tych postaw na polskich uczelniach jest tak ważne?
No bo to są nasze korzenie. To dzisiaj to też mówiłem w trakcie wykładu inauguracyjnego, że my liczymy przecież naszą państwowość od dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, od Chrztu Polski. To był ten moment, w którym przyjmujemy historycznie, powstało państwo polskie. W tym roku obchodziliśmy, obchodzimy tysiąclecie pierwszej koronacji. Mamy bardzo, bardzo długą tradycję, tradycję, która wyrosła właśnie z korzeni chrześcijańskich. Jesteśmy, można powiedzieć, w jakimś sensie sercem chrześcijańskiej Europy. Więc to jest nasz zasób kulturowy, to jest nasza tradycja i dlatego to jest tak bardzo ważne. To jest ten pień, z którego wszyscy wyrastamy i Bardzo źle by się stało, gdyby próbowano nam zaszczepiać na siłę jakieś, jakieś obce ideologie, jakieś obce, obce prądy. Mamy swoje, mamy swoją kulturę, która, można powiedzieć tak, trochę, może niektórzy się oburzą, sprawdziła się w bojach, w tym sensie, że niejednokrotnie, kiedy Polski nie było na mapie, tak jak nie było jej w czasie zaborów przez ponad sto dwadzieścia trzy lata, to przetrwaliśmy mimo rusyfikacji, mimo germanizacji, mimo różnych prób oddziaływania. Byliśmy cały czas, trwaliśmy, trwaliśmy przy Bogu i trwaliśmy przy polskości, przy, przy naszym języku, przy naszej tradycji.
Więc to jest, to jest właśnie podstawa, czyli wiara. Nasza wiara. Dlaczego to ważne, żeby człowiek pełniący funkcję głowy państwa opierał się na tych chrześcijańskich fundamentach? No bo skoro nasza państwowość jest na tym oparta, no to chyba głowa państwa również musi być.
No, można byłoby prosto odpowiedzieć, bo taka jest większość Polaków, tak? Więc byłoby dobrze, gdyby prezydent był reprezentantem tej większości, to znaczy był człowiekiem wierzącym, był człowiekiem, który deklaruje, że te wartości, które są dla większości naszego społeczeństwa wartościami ważnymi, czy wręcz podstawowymi, były także jego wartościami, żeby miał ten sam kręgosłup ideowy.
No dokładnie. Nie, ja nie wyobrażam sobie sytuacji, w której prezydent, który jest niewierzący, no to, no to trudno, żeby był wtedy też uczciwy. No bo z naszej wiary wynika to, że łatwiej jest nam być po prostu uczciwym, prawda?
No jest, mamy na pewno dodatkowe zobowiązanie, tak? Chociażby dziesięć przykazań, które wszyscy pamiętamy, gdzie są bardzo konkretne, proste wskazania, jak żyć. Więc to jest, to, to, to z pewnością jest wzmacniające dla tego właśnie moralnego kręgosłupa.
Dokładnie. Na koniec zapytam pana prezydenta, co można zrobić, żeby w Polsce było więcej takich miejsc jak nasza uczelnia, która właśnie w tych chrześcijańskich wartościach nas kształci.
Potrzebujemy, no tutaj akurat szkoła, dzisiaj akademia wyrosła obok tego wielkiego dzieła, które realizują ojcowie redemptoryści już od wielu dziesięcioleci, można śmiało powiedzieć, tak? Radio Maryja, Telewizja Trwam, wszystkie kolejne inicjatywy, oczywiście wielkie dzieła, które, których inspiratorem jest ojciec dyrektor Tadeusz Rydzyk. I, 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 od, i, te, i można powiedzieć, że w jakimś sensie te dzieła dzisiaj się napędzają wzajemnie, więc to już tworzy taki efekt synergii. I też jest wiele osób, które są gotowe wspierać, bo widzą, że to działa, że to funkcjonuje, że to jest prowadzone w sposób właśnie rzetelny, uczciwy, że, że, że nawet jeżeli przekażą darowizny, jeżeli przekażą wsparcie dla, dla tych dzieł, to, to, to ono przynosi efekty, które, którego oczekują, więc to jest łatwiejsze. Ale Da, według wszystkich danych, które, które mamy w tej chwili gospodarczych, Polska i Polacy bardzo y, idą w górę, jeżeli chodzi o zamożność w ostatnich latach, więc mamy coraz więcej zamożnych ludzi, mamy rzeczywiście w Polsce coraz więcej dużego biznesu. Ja mam nadzieję, że takie solidne szkoły, gdzie właśnie założyciele, gdzie ci, którzy, którzy, którzy wykładają pieniądze na to, by one funkcjonowały, będą dbali o to, żeby w tych szkołach była realizowana nie tylko praca naukowa i edukacyjna na określonym poziomie, ale również o bardzo jasnym profilu ideowym właśnie, o bardzo jasnej, o bardzo jasnym katalogu wartości.
Tak, dokładnie. Moim i Państwa gościem był prezydent Andrzej Duda. Serdecznie dziękujemy, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo.
Z Panem Bogiem.
To jest radiowy ekspres studencki.